Cześć, w tym nagraniu przygotowałem dla Ciebie zestawienie 5 kanałów na YouTube, które oglądam i które polecam początkującym, jak i zaawansowanym użytkownikom WordPressa. Każdy znajdzie coś tam dla siebie. Krótkie intro i zaczynamy. Numer 1 to kanał Jackson. Link do tego kanału, podobnie jak i do całej reszty, znajdziesz w opisie tego filmu. Jackson jest to taki pan, który w bardzo przystępny, prosty sposób przekazuje wiedzę, zwłaszcza tą dla początkujących. Kanał został, można powiedzieć, reaktywowany jakiś czas temu, bo pan Jackson przestał nagrywać, ale widzę, że od miesiąca pojawiają się nowe nagrania i są to bardzo fajne nagrania, zwłaszcza właśnie dla początkujących. Tutoriale, jak budować strony krok po kroku. Podobne filmy zresztą znajdziecie również u mnie na kanale. Dużo, naprawdę dużo mięsistego kontentu i wszystko naprawdę bardzo przystępny, prosty sposób, krok po kroku pokazane. Drugi kanał to kanał pana Ferdi Korpersioka. Kanał także zarówno jak i osoby początkujące, jak i zaawansowane znajdą coś dla siebie. Jest tu dużo materiałów, jak postawić właśnie stronę krok po kroku. Dużo tutoriali pokazujących właśnie krok po kroku, jak różne rzeczy robić, ale także zaawansowani znajdą tutaj coś dla siebie. Oprócz tutoriali jest tutaj dużo recenzji, dużo materiałów poświęconych wtyczce Elementor, z której korzystam. Pan Ferdi także tutaj różne nowości przedstawia. Także kanał jak najbardziej godny. 102 tysiące subskrypcji mówi za siebie. Kolejny kanał to wpcrafter.com. Chyba jeden z najbardziej popularnych kanałów dotyczących WordPressa na YouTube. 132 tysiące subskrypcji, przepraszam. Również kanał dotyczący, znajdziecie tutaj również tutoriale, jak i recenzje dla osób i początkujących, i zaawansowanych. Także polecam. Kolejny kanał o WordPressie, który polecam, jest to właśnie WPTuts. Też popularny, prawie 60 tysięcy subów. Również dla początkujących, jak i zaawansowanych. Wszystko w przejrzysty sposób opisane. A przed nami kanał ostatni, który polecam, który pośrednio tylko dotyczy WordPressa, ale myślę, że powinien się nim zainteresować każdy, kto ma stronę internetową lub będzie ją chciał mieć, ponieważ dzięki tej stronie Dowiecie się, jak zwiększyć ruch na Waszej stronie, jak zoptymalizować stronę, jak zwiększyć ruch na Waszym kanale na YouTube, jeśli takowy posiadacie, jak zwiększyć liczbę subskrybentów na Waszej stronie internetowej. Wiele, wiele naprawdę ciekawych materiałów, które pomogą Wam podnieść oglądalność zarówno Waszym stronom, jak i kanałom na YouTubie. Stosunkowo niedawno go odkryłem, ale jaram się jak małe dziecko. Dużo rzeczy tutaj znajduję, których nie znałem, a są one pokazane w bardzo przystępny sposób. Mam nadzieję, że zestawienie, które Ci dzisiaj pokazałem, poszerzy horyzonty Twojej wiedzy dotyczącej WordPressa, a także optymalizacji stron. Jeśli się podobało, daj łapkę w górę, zostaw komentarz, zostaw subskrypcję. Pomoże mi to sięgać nowych zasięgów. To wszystko na dziś, trzymaj się, cześć.